Wydaje mi się, że jest bardzo pozytywny taki nowy impuls wokół nas i ten optymizm nie jest jak gdyby wyrwany z kontekstu sufitu, tylko jest to ich codzienna sumienna praca na co dzień, czyli ten okres przygotowawczy, który właśnie w tych cyferkach jest ok. I to jest optymizm na ligę.
Absolutny trening przy takiej ilości kibiców przed rozpoczęciem rundy wiosennej to jest niesamowity bodziec do jeszcze większej walki. Akurat w tym przypadku meczu z Podbeskidziem.
Na pewno widać, że kibice w nas wierzą i kibice zawsze cały czas są z nami i to na pewno odczuwamy i na pewno chcemy zrobić wszystko, aby po każdym meczu cieszyli się z nami i jak najczęściej przychodzili tutaj na stadion, oglądać przynajmniej chociaż nasze też treningi, nie tylko mecze i byli zawsze tutaj z nami.
Na pewno należy podziękować naszym kibicom za to, że stworzyli taką, a nie inną atmosferę. Na pewno stworzyli atmosferę meczową i na pewno piłkarze to odczuli. Ja to widziałem już od początkowej fazy treningu, pełna koncentracja, a przede wszystkim jeszcze większa świadomość, co nas czeka od jutra i za to dzięki, oby to się powtarzało.
Dla mnie absolutny pozytyw przed tym i niesamowite przeżycie. Jeszcze się z takim czymś nie spotkałem. Doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, że piłka nożna to nie tylko umiejętności. Nie ma drużyny na świecie na najwyższym poziomie, która samymi umiejętnościami do tego dochodzi. My musimy to podeprzeć walką, pełnym zaangażowaniem, bo tego wymaga piłka nożna.
Na pewno zdajemy sobie sprawę, że tam nikt na pewno nie będzie odstawiał nogi. Podbeskidzie, tak jak już było mówione, gra na pewno ostro i na pewno będą walczyć od samej pierwszej minuty. My na pewno jedziemy tam, aby się nie położyć i nie poddać się od samego początku, tylko na pewno jedziemy tam na walkę, bo wiemy, o co gramy i na pewno Podbeskidzie wyjdzie z takim samym nastawieniem.
No na pewno to, co się rzuca prosto w oczy, to doświadczenie Podbeskidzia. Doświadczona linia obrony, środek pomocy.
Myślę, że jest to dobry, dobry zespół, ma doświadczonych zawodników, ale my tam na pewno jedziemy patrząc na siebie i patrząc optymistycznie, jedziemy z dobrym nastawieniem i chcemy przywieźć stamtąd 3 punkty.